Mistrzu, bo tak się zwróciła Janeczka Tuora do pana, ale wydaje mi się, że ja też podzielam absolutnie ten pogląd, że jest pan wielkim mistrzem. Kiedy patrzy się na pana obrazy, te pana prace, nie wiem jak to nazwać, utwory fantastyczne, które są jednocześnie esejami, streszczeniami całych spektakli, które niosą z sobą tak dużo treści, no chcę się tylko podziwiać. Ja chciałbym, żeby pan coś na ten temat powiedział, w jaki sposób one wpływają na pana artystyczne spełnienie, żeby zacząć tak dyskusję.
Dobry wieczór, czy dzień dobry Państwu. Jeszcze raz chcę się z Państwem przywitać i chcę na wstępie, Pan Prezes wybaczy. Ja wiem, że to jest taki rytuał, no ale trzeba go wypełnić z, naprawdę z głębokiej potrzeby. Nie tylko dlatego, że są takie obyczaje. Chcę bardzo serdecznie podziękować Panu Prezesowi za zaproszenie mnie do tak już w tej chwili mogę powiedzieć śmiało kultowego miejsca, jakim jest hotel Mazurkas. Mówię o sferze kultury, poprzez organizację już siedemnastego Forum Mazurkas. To naprawdę jest wyjątkowa inicjatywa, wyjątkowy cykl i, no przepraszam, ale powiem to, co czuję. Wyjątkowy człowiek to wszystko organizuje i animuje. Z drugiej strony chcę jeszcze serdecznie... Oczywiście ja nie jestem po to, żeby wygłaszać laudację o panu prezesie Bartkowskim, ale chcę przy okazji jeszcze podziękować pani Janinie Tuorze, kuratorowi wystaw plastycznych i również współuczestniczącej osobie we wszystkich tych eventach, bardzo brzydkie słowo, ale niestety się przebiło do języka polskiego, kulturalnych, które są czymś naprawdę wyjątkowym na mapie trochę wysychającej razem z wodą polskiej kultury. To tyle, przepraszam, nie będę się rozgadywał.
Ja wiem, że każdy artysta ma no, jakiś rodzaj spełnienia, robiąc takie właśnie, a nie inne dzieła. Pana dzieła dla mnie są jakimś zbiorem wszystkich rodzajów sztuk. Tam jest i teatr, i poezja, i rysunek, i malarstwo, i proza zwykła życia, która właściwie dominuje nad tym wszystkim. Czy pan o tym myśli, rysując, czy też tworząc, czy to samo wychodzi, bo talent może jest samorodny?
No, pytanie jest na co najmniej rozprawę doktorską, <laughs> ale odpowiadając w skrócie. Oczywiście o wszystkim się nie myśli, nikt nie jest w stanie wszystkiego ogarnąć, tego, co drzemie w jego podświadomości i co tak naprawdę jest jego nie do końca zwerbalizowanym czy uświadomionym dążeniem. Pewne ziarna kultury każdy człowiek na ogół wynosi wraz z genami swoich rodziców. Czasem są one zasilane wychowaniem, czasem zupełnie innymi zdarzeniami z młodszego czy też nawet starszego okresu życia. Bo to, proszę Państwa, nie jest tak, że ktoś rodząc się jest naznaczony od razu genetycznie czy inaczej, że ma poświęcić się kulturze, a inny sportowi, a inny polityce. Nie.
Ale tak bywa często.
Pewne predyspozycje oczywiście przynosi się ze sobą na świat, natomiast wiele innych okoliczności, wydarzeń, trudno powiedzieć, co jeszcze, wpływa wraz z rozwojem człowieka na to, że staje się tym, kim się staje i taka, a nie inna dziedzina staje się jego pasją, hobby, niektórzy mówią, już niemodne słowo, po prostu czymś takim, czemu poświęca głównie swoją aktywność. Pewne rzeczy dzieją się samoistnie. Pewne skłonności, coś, co się lubi albo czego się nie lubi. Proszę Państwa, wielu słynnych alpinistów przyznaje się po latach, iż jednym z głównych powodów, dla których poświęcili się wspinaczce wysokogórskiej, był lęk wysokości. Chcieli go pokonać najpierw w sobie, później te bariery sobie stawiali coraz wyżej, aż w końcu zniknęły. Więc coś, czego nie lubili, stało się ich pasją. Dlatego nie można też ulegać takim płytkim i pozornym emocjom i odczuciom. Aha, tego nie lubię, to to mnie nie interesuje, to ja się tym nie zajmę. Może właśnie dlatego, że nie lubię, warto to bliżej poznać, a może wtedy polubię, a nawet pokocham. Różnie bywa. Odpowiadając w trzech słowach na pytanie pana prezesa, nie jestem w stanie odpowiedzieć precyzyjnie. Po prostu to wychodzi ze mnie. Mniej myślę, bardziej staram się działać. Nie umiem dokonać własnej wiwisekcji psychologicznej. Przepraszam bardzo.
Czy dzieła pańskie dotyczące polityków włożonych w role teatralne i treści teatralne były powodem jakiejś znajomości, czy też okazją do znajomości z politykami i jak oni reagowali, czy też alergicznie?
Nie, to znaczy polityków oczywiście osobiście poznałem wielu, nie wszystkich, którzy tutaj znaleźli się na moich plakatach. Politycy reagują na ogół, poza małymi wyjątkami, bardzo sympatycznie i przychylnie. Chyba dość dobrze rozumieją, że nawet obrazowanie krytyczne i tak dalej jest w jakimś sensie jednak częściowo przedłużeniem ich życia w książkach, w publikacjach.
Czyli, że tak naprawdę im służy. Na ogół odnoszą się do karykaturzystów bardzo przychylnie. Nie wiem, co jest tego powodem, może zabiegają o bardziej przychylne ich obrazowanie, a może po prostu rozumieją mechanizmy, jakie istnieją w sferze publicznej, że no nieważne o kim się mówi, co się mówi, jak się mówi, jak się go obrazuje, byle nie przekręcano nazwiska. Więc myślę, że politycy doceniają rolę karykaturzystów, którzy w jakimś sensie ich również promują.
Janeczko?
Proszę Państwa, Witold Mysyrowicz wymyślił nowy rodzaj dzieł sztuki. Twierdzi, że to, co robi, to są plakaty, ale w zasadzie kogo one, czy co one reklamują. Plakat z założenia reklamuje kogoś lub coś reklamuje. Właściwie to ten plakat, który uprawia Witek, nikogo ani niczego nie reklamuje. Więc co to takiego jest? To jest nowy rodzaj dzieła sztuki, który zachowuje pewne cechy plakatu, bo tam nie tylko obraz jest ważny, ale również litery, liternictwo, informacja, jakiś żart, czyli w sumie ma to cechy plakatu, a jednocześnie plakatem nie jest. Witek Mysyrowicz jest uczniem słynnego profesora Henryka Tomaszewskiego, który jest jednym z głównych twórców Polskiej Szkoły Plakatu. I tak weszła mu w krew ta nauka, to doświadczenie, ten piękny związek z tym nauczycielem, mistrzem, że od tej formy nie może odejść. Ale te plakaty Witka są zupełnie inne niż mistrzów Polskiej Szkoły Plakatu z lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, bo tamte plakaty były takie subtelne w kolorze, w kresce, też bardzo oszczędne, natomiast Witek stosuje ostre plamy barwne, kontrasty. Jego plakaty muszą rzucać się w oczy w naszej rzeczywistości, gdzie mamy pełno na wszystkich słupach różnych informacji, reklam i tak dalej, i one się muszą w tej rzeczywistości inaczej przebijać niż dawniej.
No, znakomita, że tak powiem, laudacja. To prawda. Plakat, pomijając jego funkcję, jest, krótko mówiąc, jakimś działaniem plastycznym łączącym jakieś znaki plastyczne, mogą być abstrakcyjne, mogą być bardzo czytelne, z informacją literniczą. Otóż rzadko kiedy zdajemy sobie sprawę z tego, że litera, szczególnie używana w języku polskim, jest po prostu znakiem graficznym. Doskonale dostrzegamy to na przykład oglądając plakaty czy reklamy chińskie, japońskie.
Arabskie, operujące literami, których nie rozumiemy. Wtedy te znaki stają się znakami dla nas, Europejczyków, czy w tym wypadku Polaków, abstrakcyjnymi. Ale każda litera z alfabetu łacińskiego również jest znakiem, poza wersją znaczeniową, graficznym, abstrakcyjnym. Otóż fascynujące jest połączenie znaków graficznych, jakimi są litery, ze znakami czy innymi elementami plastycznymi, które już tego znaczenia formalnego nie mają. I do tego się jakby sprowadza warstwa plastyczna plakatu. No, o warstwie znaczeniowej można by mówić długo. To jest po prostu dla mnie ciekawa dziedzina plastyczna, gdzie wzajemne relacje tych dwóch grup znaków wchodzą właśnie w jakieś takie lub inne spory, konflikty, napięcia, kontrasty i tak dalej, i tak dalej. O tym można dużo mówić. Po prostu plakat ma tę przewagę nad obrazem, że można użyć nim jeszcze liter. I to mnie bawi, to mnie cieszy. Od dawna mnie to bawiło i cieszyło i o ile mam taką możliwość, no to staram się to wykorzystywać ciągle i wciąż i mam nadzieję, że jeszcze w przyszłości również.
Z ogromną przyjemnością słuchamy pana. Czas jednak tutaj wyznaczył nam ramy wieczoru. Byśmy chcieli na pewno jeszcze raz i nie raz pana zobaczyć w tej sali. Mam już w tej chwili pewność, bo pan nam nie odmówił, wystawy za miesiąc poświęconej Lechowi Wałęsie, pierwszemu wybieranemu prezydentowi Polski, którą będziemy mieli za miesiąc tutaj. Także karykatury Lecha Wałęsy na pewno będą bardzo, bardzo ciekawe. Bardzo panu dziękujemy. Za chwilę przedstawimy jeszcze o panu krótki materiał filmowy, niestety tylko pięć minut, a później już zaczynamy koncert. Proszę państwa, Witold Mysyrowicz, wspaniały karykaturzysta, rysownik, artysta przez wielkie A. Bardzo, bardzo dziękuję.